Cześć wszystkim i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, w którym pokażę wam kilkanaście zmian i nowych rzeczy, również takich, które można było łatwo przegapić w najnowszej aktualizacji w G T A pięć. Na wstępie też zachęcam do zostawienia łapy w górę pod tym filmem, tym bardziej jeśli ci się ten odcinek spodoba i też tak dla nakarmienia algorytmu. I też zachęcam do zostawienia suba na dole razem z dzwonkiem. Od dwunastu lat na tym kanale pojawiają się różne poradniki, ciekawostki, informacje związane z G T A pięć, a zbliżamy się też do premiery G T A sześć, która rozpocznie nową erę, więc myślę, że warto być subem na tym kanale, tym bardziej jeśli lubicie G T A. A my już tutaj przejdźmy do odcinka. Sponsorem kanału jest Eneba, strona, na której możesz tanio kupić gry, doładowania do PlayStation Network, Game Passy, walutę do gier, jak choćby V-dolce i wiele więcej po korzystnych cenach. Kliknij w link w opisie i sprawdź, czy znajdziesz coś dla siebie. Pierwsza najważniejsza nowość to pojawienie się trzech pralni pieniędzy. Jest to nowy kolejny biznes, na którym możemy zarabiać gotówkę w G T A pięć. Kupienie wszystkich pralni kosztuje niecałe trzy miliony dolarów, ale myślę, że nie będę w tym odcinku szerzej mówił, na czym ten biznes polega, ponieważ na kanale już jest dostępny poradnik, gdzie dowiecie się każdej rzeczy związanej z nowymi pralniami pieniędzy, a link do tego poradnika znajdziecie w opisie pod tym filmem. Pojawiły się także nowe pojazdy, a są to Rapid G T X, Karin Woodlander, którego możemy przerobić do H S W, Sentinel G T S, który wywołał sporą furorę. Mamy także Anisa Hardego, Karin Everon R S oraz policyjny motocykl, którego możemy zakupić razem ze strojem policyjnym, co jest pierwszą taką sytuacją, że dostajemy jakiś strój wraz z zakupem jakiegoś pojazdu. Możemy także zdobyć takie pojazdy jak Suzume, Tampa G T oraz Minimus, ale na chwilę obecną są one dostępne tylko dla członków abonamentu G T A Plus, po zakupie którego można kupić te trzy samochody w klubie samochodowym Vinewood w dokach, ale niedługo te pojazdy trafią także do ogólnej sprzedaży. Pierwsza rzecz to możliwość pomijania wielu cutscenek w różnych misjach. Przykładowo możemy to robić w misjach doktora Dre w agencji i tam nowa opcja pomijania przydaje się chyba najbardziej, ponieważ w tych misjach możemy trafić choćby na cutscenkę ze studia nagraniowego, która jest bardzo długa, trwa chyba coś koło, około pięciu minut. I jeśli cyklicznie powtarzacie i grindujecie doktora Dre, no to z czasem nawet robi się irytująca. Tak samo dosyć duża cutscenka jest na finałowej misji, w której łapiemy Johnny'ego Gunsa. Dobra informacja jest taka, że możemy je teraz pominąć, dzięki czemu całość misji doktora Dre możemy zrobić teraz o około dziesięć minut szybciej, więc w pewnym sensie dzięki temu misje doktora Dre stają się trochę bardziej opłacalne, ponieważ automatycznie wzrasta nam tutaj średni zarobek na minutę robienia tych misji. Z tej samej opcji pomijania scenek możemy też korzystać w innych zajęciach, jak na przykład misje pierwszej i ostatniej dawki, albo nawet pojedyncze sceny na Cayo Perico. Według mnie jest to jedna z najlepszych takich drobnych zmian w ostatnim czasie w G T A. Kolejna rzecz to dodanie nowych dostaw, które nazywają się QuickiePharm i które znajdują się w tym miejscu na mapie. Mają podobną mechanikę co zwykłe zlecenia taksówkarskie, a polegają na tym, że za pomocą nowego B M W w G T A, czyli Sentinela G T S, robimy dostawy medyczne, czyli po prostu mówiąc jesteśmy takim medycznym kurierem.
Dostawy rozgrywamy na czas wyświetlany w rogu ekranu, jednak tutaj spotykamy się z limitem, ponieważ po ukończeniu dziesięciu dostaw kończymy całą pracę, czyli trochę inaczej niż na taksówkach, gdzie taksi możemy wozić klientów praktycznie w nieskończoność, nabijając każdą kolejną dostawą premię. Robienie dostaw QuickiePharm odblokuje nam również niższą cenę nowego B M W, więc jeśli ktoś planuje zakupić ten samochód, to myślę, że warto najpierw porobić dostawy, tym bardziej, że nie potrzebujemy niczego, aby mieć do nich dostęp i ukończenie takich dostaw trwa około dziesięć minut. Same dostawy oferują nam tylko kilka tysięcy dolarów zarobku, czyli są totalnie nieopłacalne, ale Rockstar ostatnio bardzo chętnie dodaje tego typu aktywności, patrząc, że mamy już zlecenia taksi i dostawy pizzy. Zostając jeszcze przy tematyce B M W i dostaw, mamy małą zmianę w przypadku Ubermachta Cyphera. Teraz, kiedy zamontujemy mu tuning driftowy oraz nałożymy taksówkarskie malowanie, to możemy wykonywać zlecenia taksi w stylu driftowania po ulicach. Oczywiście jest to rzecz, która jest totalnie nieopłacalna, ale jeśli ktoś chce polatać sobie bokiem po Los Santos i porobić przy okazji zlecenia taksi, na przykład do jakiegoś zadania, albo karnetu, albo na przykład jeszcze do platyny, to myślę, że ucieszy się z takiej zmiany. Mamy także małą zmianę w biznesach, odpalając sprzedaż towaru na przykład w bunkrze albo w klubie motocyklowym na publicznej sesji, zawsze na początku nasz towar nie jest wyświetlany innym graczom na mapie poprzez zagłuszenie globalnego sygnału, który widzimy w rogu ekranu. Tym razem Rockstar wydłużył działanie tego zagłuszacza i na przykład w takim bunkrze jest on teraz dwa razy dłuższy i wynosi minutę. Może czas ten nie został jakoś znacznie podwyższony, ale jednak minimalnie nasze bezpieczeństwo sprzedaży towaru na publicznej sesji wzrosło i warto pamiętać, że takie sprzedaże oferują niemały dodatkowy zarobek, wynoszący nawet dodatkowe pięćdziesiąt procent zarobku, więc czasami warto podejmować to ryzyko, tym bardziej jeśli jesteście już doświadczonymi graczami. Z kolejnej zmiany ucieszy się bardzo dużo graczy, ponieważ do kontentu sklepowego, czyli na takie strony jak Legendary Motorsports albo Southern San Andreas Super Autos, powraca cała masa pojazdów, która stamtąd zniknęła jakieś dwa lata temu. Niestety nie powracają wszystkie, ale dwadzieścia sześć z nich, które teraz widzicie na ekranie i których brak chyba najbardziej zabolał. Na przykład taki Pfister osiemset jedenaście, który jest jednym z najszybszych super samochodów, nie licząc pojazdów H S W, albo motocykl Hakuchou, który nie licząc pojazdów H S W osiąga największą prędkość maksymalną jadąc na jednym kole spośród wszystkich motocyklów. Mamy także w tym gronie takie pojazdy jak Viseris, Progen Tyrus albo Colio Raiden. Idąc dalej, wszystkie te pojazdy, które powróciły do sklepów, dostały dodatkowo mały upgrade, ponieważ w każdym z nich możemy teraz w agencji warsztacie albo w garażu klubu Vinewood zamontować zagłuszacz namierzania rakiet. Możemy to zrobić nawet w takim Hakuchou. Myślę, że jest to przydatna rzecz, ponieważ grając na publicznej sesji, to inny gracz lecący przykładowo na takim opresorze M K dwa nie będzie w stanie was namierzyć. Zagłuszacz namierzania rakiet dostały też inne pojazdy, nie tylko te, które powróciły do sklepu. Jest ich łącznie dwadzieścia cztery i listę tych pojazdów widzicie teraz na ekranie, a wśród nich są takie perełki jak Hakuchou Drag, który w H S W jest najszybszym motocyklem i jednym z najszybszych pojazdów w grze, D W S osiem, również jeden z najszybszych pojazdów H S W oraz w tym gronie mamy też niektóre radiowozy, jak ten nieoznakowany cruiser. Czyli podsumowując, łącznie mamy pięćdziesiąt pojazdów, które od tego update'u mają możliwość zamontowania w agencji zagłuszacza rakiet. Kolejna rzecz to zmiany na arenie wojny. W tym miejscu mamy coś takiego jak punkty areny, które szczególnie zdobywamy w przeróżnych trybach w tym miejscu. Punkty te wbijają nam poziom areny, który odblokowuje różne nagrody, w tym pojazdy. Najbardziej unikatową nagrodą jest choćby ten stary, zardzewiały traktor, którego nigdzie nie możemy kupić w G T A Online i który możemy zdobyć aż za maksymalny tysięczny level areny. Dobra informacja jest taka, że po najnowszym update'cie punktów areny zdobywamy dwa razy więcej, więc o wiele szybciej możemy teraz zdobywać poszczególne poziomy w tym miejscu. Kolejna rzecz, która moim zdaniem powinna być już dawno zrobiona, to usunięcie misji z kurierkami w klubie motocyklowym. Była to chyba najgorsza misja sprzedaży towaru, jaka tylko była dostępna w G T A, w której byliśmy zmuszeni do dostarczania towaru bardzo wolną kurierką po całej mapie. Generalnie misja ta była niemalże niewykonalna dla osoby, która na przykład sprzedawała pełny towar z wytwórni w pojedynkę. Także sprzedaże w klubie motocyklowym zostały minimalnie ułatwione. Kolejna bardzo drobna, ale fajna zmiana to kolejne usprawnienie graficzne wersji G T A pięć Enhanced na platformie P C. W ustawieniach możemy zauważyć dwie nowe opcje, w tym najważniejszą, jaką są ray tracingowe odbicia wysokiej rozdzielczości. Dzięki temu tekstury, które możemy zobaczyć na przykład w odbiciu samochodu albo okien jakiegoś wieżowca, są jeszcze wyraźniejsze i ostrzejsze. Mały detal, ale sprawiający, że G T A pięć wygląda coraz ładniej i na pewno to nie koniec takich usprawnień. Kolejna ciekawa zmiana to dodatkowe kręcenie kołem fortuny w kasynie dla osób posiadających aktywny płatny abonament G T A Plus, czyli mamy teraz podwójną szansę albo na trafienie samochodu z podium, albo jakiejś tajemniczej nagrody pod pytajnikiem na kole fortuny. Jednak pamiętajcie, że koło fortuny ciągle w Polsce jest niedostępne, ale można je odblokować za pomocą V P N-a, co tłumaczę w odcinku, do którego link zostaje wam w opisie tego filmu. Tłumaczę w tamtym poradniku, jak najłatwiej to zrobić na komputerze oraz na konsolach. I dodatkowo, jeśli chcecie dowiedzieć się, co się kryje pod pytajnikiem na kole fortuny, to również jest na ten temat film na kanale, który również pozostawiam wam w opisie pod tym filmem. I ostatnia rzecz w tym odcinku, o której pewnie już słyszeliście kilkukrotnie, to poprawione zarobki w trzech starych biznesach. Żeby tego dokonać, musimy kupić pralnię pieniędzy, które zostały dodane w tym D L C. Myjnia samochodowa poprawia zarobki wytwórni podrobionych pieniędzy w klubie motocyklowym o trzydzieści pięć procent. Podobnie sklep Smoke on the Water, on również poprawia o trzydzieści pięć procent zarobki, ale w wytwórni marihuany, również w klubie motocyklowym. I ostatnia rzecz to firma z lotami widokowymi. Ona z kolei poprawia o dziesięć procent zarobki w biznesie przemytu w hangarze, więc osobiście uważam, że samo to, że te trzy nowe biznesy poprawiają zarobki w trzech starych biznesach, jest wystarczającym powodem do tego, aby je zakupić, no i wydać te niecałe trzy miliony, które odrobi się bardzo szybko w kilka godzin. Teraz na ekranie jeszcze widzicie porównanie zarobków przed i po w tych biznesach. Zmiana może nie jest jakaś kolosalnie duża, ale na przykład taka wytwórnia pieniędzy w klubie motocyklowym jest teraz bardziej opłacalna niż metamfetamina. Akurat kokaina w klubie motocyklowym nadal pozostaje na pierwszym miejscu, a w przypadku hangaru trzeba przyznać, że jest to całkiem przyjemny biznes po zmianach w ostatnich latach, który jest zdecydowanie lepszy niż tradycyjne paczki w magazynach i głównie na tym biznesie też udało nam się kilkukrotnie pobić nieoficjalny rekord świata zarobku dwadzieścia cztery godziny, więc kolejny dodatkowy zarobek dziesięć procent sprawia, że coraz bardziej warto go robić, zwłaszcza w przypadku pojawienia się eventów premiowych razy dwa czy razy trzy.